Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam cię w sklepie 7 maja 2025 roku. No i co, aura za 800, ogniskowa za 1200, siatka za 1500, syrena za 1200, iskra, szykana, kierowca piaskorekina za 800, tygrysica za 1200. Powróciły kolejne skiny z Gwiezdnych Wojen, czyli szturmowiec AWR, Leia Organa, Han Solo i Luke Skywalker. Gwiezdne Wojny nadal w sklepie. Endoriański zestaw perkusyjny za 1000. Nalargonowy Cater za 800. Siedmiostrunowy Halikset za 800. Ikonowe emotki to samo. Zestaw mistrzowski Drake nadal w sklepie. Marvel to samo. Thunderbolts nadal w sklepie. El Chapulin Colorado to samo. Zestaw kocia grapplerka nadal w sklepie. Tytan za 1500. Astra. Ava. Brzoza za 1200. Bagienny rycerz za 800. Fanatyk furażerki za 800. Luźniutko za 200. Nadęta lotnia za 800. Pozłocany przecinak za 800. Gwiazdozbiór za 500. Morskie dno za 500. I mamy nową emotkę, czyli surf na wiośle za 200.
Tak się tutaj prezentuje. Powróciły Nike Dunk Hyper Mosaka Dotonbori, Air Jordan 3 Black Cat, Air Jordan 1 High Pine Green, Air Jordan 4 Black Anthracite, Nike Air More Uptempo Pink Foam, Nike Blazer Mid 77 Washed Denim, Nike Air Foamposite One Metallic Red i Nike Air Max 90 Nordic. Buty to samo. I po raz pierwszy w sklepie mamy ścieżkę jamową Through the Fire and Flames za 500. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Poprzednie ikony zniknęły i pojawiły się kolejne, czyli Nike 30, Rubius i Laserbeam. Ariana Grande to samo. The Weeknd nadal w sklepie. Lionel Messi to samo. Juice WRLD nadal w sklepie. Sabrina Carpenter to samo. Zestaw Lil Yachty'ego nadal w sklepie. Odpalaj silniki to samo. I mamy dwa nowe pakiety startowe. Jeden na ratowanie świata, czyli pakiet Sara Ninja za 76 zł i 40 groszy. I mamy w nim Sara. Tak tutaj wygląda. Styl LEGO. Plecak tarcza do ćwiczeń. Kilof ostrze na miarę. Ratowanie świata. I wyzwania na 1500 fałdolców. I drugi na Battle Royale, czyli pakiet graficiarska rewolucja za 18 zł i 47 groszy. I mamy w nim Marika. Tak się tutaj prezentuje. Styl LEGO. Plecak graficiarzy. Kilof młot w sprayu. I 600 fałdolcy. Nie ma już dzisiaj Dragon Balla, Cowboy Bebop, Shohei Otaniego, Szafki Mao, Żółwiowoza, pakietu Zbuntowana Zwiadowczyni i pakietu Królewski As Przestworzy. No i co, jeśli sklepie wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod GGLeon w sklepie, a ja się z wami żegnam. Siemneczko.